Siema. Dzisiaj sobie nagramy filmik na temat spawarki, którą zakupiłem jakieś 2 miesiące temu i do tej pory nie ma opinii ani żadnego filmu o niej, jak ona wygląda, co, jak spawa i tak dalej, więc sobie dzisiaj taki materiałek nagramy. Czyli jak widać na naszym obrazku mamy Trafiluxa, inwentorek. Jest to ten chyba nowszy model. Jeszcze folia jest, nie zrywajmy. Czyli Trafi mig 300 Dual Pulse. Dlaczego wybrałem taką spawarkę? Szczerze, nie wiem. Zależało mi tylko, żeby spawarka miała synergię i fajnie by było, jakby miała puls. No a zadzwoniłem sobie do sklepu, który oferował kilkanaście spawarek i zapytałem o każdą o opinię i ta miała najlepsze niby opinie. No i mamy do dyspozycji 300 amper w tym przedziale. Chiński amper, ale spawa fajnie. Mamy proste, bardzo proste menu. Zaraz wszystko pokażę. Tak. Co do zalet, spawarka spawa, kółeczka się kręcą, jeździ. Jak na Chińczyka to jest poziom zadowalający, można tak to nazwać. Nie jest to jakiś topowa, topowa spawarka, ale nie jest źle. Jest nawet całkiem, całkiem przyzwoicie. Ja do spawareczki sobie dałem uchwyt 5-metrowy, bo były uchwyciki do wyboru. 5-metrowy uchwyt MB25 i działa fajnie. Jedyny minus to jest w sumie masa, bo masa jest dość krótka, chociaż spawam na stole. No to jest do przerobienia. Dobra, teraz z takich rzeczy, które mi się nie podobały przy tej spawarce, to co byście sobie zwrócili uwagę, bo możecie przechodzić przez to samo. Czyli tak, totalny brak instrukcji do poskładania spawarki. Totalne zero. Worek śrubek, kółka, wszystko w kartonie, wszystko fajnie było zapakowane. Nie powiem, że nie, spawareczka nie poobijana, nie poobdzierana. Ale jakakolwiek instrukcja, żeby to złożyć, na czuja. No. Na czuja była składana spawarka, troszkę to zajęło, żeby się skapnąć, która śrubka gdzie i dlaczego tu, a nie inaczej.
Ale działa. Ale została złożona. Wróćmy do tego. I z takich wad, które ja miałem, wad, no może nie wad, ale z takich minusów, które mnie spotkały przy tej spawarce, przy zakupie tej spawarki, to było tak. Nie dostałem rolek do drutu czarnego, dostałem do alu, ale to producent mi przysłał w przeciągu tam kilku dni, sprawa została zgłoszona i przyszło to do mnie z powrotem. Także nie musicie się o to bać, jeżeli bierzecie z Trafiluxa, uzupełniają wszystko tak, jak powinno być na aukcji, z której kupowałem. I druga sprawa to była taka, że maszyna nie chciała mi spawać na pulsie. Że miałem natłok pracy, nie miałem czasu lecieć do sklepu ani nic, ani nie było nawet czasu siąść pozamawiać cokolwiek. To tak spawałem, bo na zwykłym standardzie spawała całkiem fajnie, ale teraz wymieniłem. Trafiony był pancerz, pewnie jak Chińczyk składał, to no na moje oko był za krótko obcięty. I gdzieś ten drut tam świrował i łapał końcówkę i totalnie się nie dało tym spawać. To co? Przejdźmy może do takich rzeczy jak się ją włącza, jakie mamy ustawienia i sobie zobaczycie. Czyli tak, spawareczka. Może zacznijmy, zanim zaczniemy hałasować, czyli tak, spawareczka. Tutaj mamy nasz podajnik, nie wiem, czy mi się jedną ręką uda się. Nasz podajnik drutu dostać do naszego podajnika. To jest w sumie cała instrukcja, która była z kartą gwarancyjną, więc ona sobie tu leży. Czyli tak, mamy tutaj teraz roleczki zapasowe, roleczki do aluminium, nasze rolki, które zostały założone do czarnej. Bardzo fajny, szybki demontaż rolek, w sumie jedna śrubka. Przekładamy sobie to. To mi się podoba. Oczywiście podajnik mamy dwurolkowy, silniczek, przekładnie, no i nasz drut. Fajnie to wygląda, fajnie takie jak na Chińczyka to jest dość fajnie to złożone. No i co my tu mamy? No tyle, nie? Reszta była do poskładania. Tutaj mamy skitrany przycisk, jakby ktoś szukał, od wysuwania drutu. Nie trzeba tam trzymać tym uchwytem, tylko nam się drut wysuwa. No i taki plusik, że obudowa nam nie opada. To jest też fajne, bo Nieraz człowiek dostał w głowę. I teraz tak, przejdźmy sobie do naszego menu. Na razie jeszcze nie będę włączał. Czyli w sumie mamy trzy pokrętła. To jest jeszcze klikane pokrętło, żeby sobie w menu wejść. Puszczamy sobie gaz. Tu mamy ustawienia pulsu, materiału, trybu i metody spawania. Również mamy zmienną polaryzację. Włączmy sobie maszynę. A, może jeszcze. Jak sobie przejdziemy tu, to mamy jeszcze gniazdo do podgrzewacza. No i nasz włącznik taki troszkę śmieszny jak na ten, na spawarkę, ale tak to wygląda. Kółka i wentylatorek, wszystko działa fajnie. No, mógłby być kabel dłuższy, ale trudno. A z plusów takich jest jeszcze to, że przednie kółka mamy blokowane. Nie wiem po co w spawarce, ale nie wnikam. Czyli odpalamy maszynę. Wyświetlają nam się wszystkie parametry, które były zadane. I sobie przejdźmy tak. Czyli tutaj mamy naszą elektrodę, którą możemy sobie spawać bez zarzutu. Ustawiamy sobie wszystkie parametry, wszystko fajnie to działa. Jak na nowe to tak dość lekutko, nie? W sumie tu nie, ja tego totalnie nie używam. Tutaj mamy miga naszego, czyli klasyczne spawanie. Mamy ustawianie każdego parametru. No ten trzeba poczekać, aż się załaduje, nie? Naszego prądu, jak i indu. Możemy sobie oczywiście wejść w ustawienia dodatkowe, które tam są w instrukcji opisane. Synergia włączona. Jest to tam w miarę poustawiane, w sumie wszystko na zero, bo mi to nie przeszkadzało. Tutaj sobie ustawiamy tryb, czyli z dwutaktu na czterotakt, S4T i spot. Ja korzystam tylko z dwutaktu, tak jest, tak lubię. Mamy materiał do wyboru, czyli w materiale sobie wybieramy najpierw drut, który nam się wyświetlił, czyli w moim przypadku 0,8, jeszcze raz 0,8 i mieszanka, na której spawam. Ja spawam na miksie. Na dole mamy taką malutką, nie wiem czy widać, malutki taki symbolik FE, czyli do czarnej. Jak sobie klikniemy jeszcze, o, a nie, to tu się zmienia.
O. No, czyli możemy sobie zmieniać w ten sposób, że mamy CO2, drut 0,8, 1, 1, 2, mieszanka 0,8, 1 i 1, 2. Ja spawam na taki mam. I możemy sobie na upartego, w sumie nie możemy jeszcze przełączyć trybu na inną stal, ale jak sobie zmienimy metodę na puls, to mamy aluminium, aluminium z magnezem, SS, szczerze to nie wiem co to jest, FE, aha, czyli SS to będzie kwasówka, będzie kwas, no. To tyle, nawet się szczerze to się nie bawiłem. No i mamy ostatnie nasze ustawienie, czyli Dual Pulse. Na Dual Pulse ustawiłem, że będzie to samo. Ustawimy sobie na naszą czarną i na drut 0,8. No ale zacznijmy od miga. Czyli nasze ustawienia. Każdy, tu mamy gaz, mamy butlę zakręconą. Ustawimy sobie jakieś tam parametry. No, przestań migać. Dobra. I co? Weźmiemy sobie, zrobimy parę próbek, a na koniec Wam pokażę, jak te próbki wyszły. I tyle.
Także przykładowo weźmiemy sobie, ustawimy 130 A na wszystkim. Przygotowałem trzy różne próbki, przespawamy to na trzech różnych metodach, na trzech różnych trybach. Czyli mamy 130 A, ustawienia jakieś tam podstawowe, bez większej filozofii. Kładziemy blachę i możemy sobie już teraz otworzyć. I spawamy cały.
Pierwsza próbka zrobiona. Odłożymy sobie ją na bok. Na sam koniec pokażę. A, zapomniałem dodać. Próbki zrobiłem z płaskownika, z profila 50 na 10, ścianka 1,5. Akurat taki mi został z tematu. To teraz sobie ustawimy drugi tryb i bierzemy się za robotę. Czyli parametry mamy zadane jakieś. W tym przypadku mamy 100 A, ustawiony puls i spawamy sobie całą próbkę na pulsie. Uwaga! Spawik zrobiony. Trochę brudny, no to szkoda. Czyli mamy drugą naszą próbkę odstawioną. I teraz spróbujemy tego dual pulse. To mamy naszą próbkę przygotowaną. Tym razem mamy 90 A. Dodam, pierwszy raz to ustawiam w ogóle w życiu. Nigdy nie spawałem na dual pulsie. No to co? Spróbujmy. Uwaga.
Coś tam wyszło. A teraz zobaczmy, co nam wyszło, ale z bliska. Czyli mamy tak, nasze próbki. To była próbka numer 1, to jest próbka numer 2 i tu mamy próbkę numer 3. Zróbmy sobie je tak może. Czyli standard, puls i nieszczęsny dual puls. Czyli zobaczmy sobie, jak to wyszło. Standardzik, nie wiem, czy to kamera złapie. Fajnie, bez większych odprysków. Czyli tu mamy na zwykłym pulsie praktycznie nie ma odprysków. Super. I jak widać, spaw jest też 3 z 3. Wszystko jest to samo. Widzicie, jak to jest okopcone? A materiał był stosunkowo taki sam. Tutaj mamy nasz dual pulse. Nie wiem, czy widać. No te parametry bym musiał poprawić. Ale spawa. Było słychać, jak wypełnia krater. Tu jeszcze tamte drobne parametry poprawimy i te dwie metody lubię. To jest dla mnie nowość. Nigdy nie spawałem na dual pulsie, więc muszę się tym pobawić. Czyli wracając do sedna. Jeżeli podobały Wam się spawy, podobają się Wam spawy, które wykonałem, ja jestem na przykład zadowolony ze standardu i z Puls Prima Sort, można powiedzieć, jak na, przypominam dalej, to jest Chińczyk. Halo. Chińczyk w fajnej cenie. I on spawa. No. Także jeżeli szukacie czegoś w przedziale do 300 A, nie pamiętam, ile on kosztuje. No mój zestaw kosztował niecałe 4000, który wziąłem. Bodajże. Coś plus minus, albo 3800. Już teraz nie pamiętam. A, może 3800, bo brałem reduktor. <clears throat> Także spawareczka, jestem zadowolony. Plusy. Trzy tryby spawania metodą półautomatem. Standard, puls, rewelka. 5 metrów przewód. No i co tu z plusów? No, ładny zielony kolor, jak to woli, nie? Ale jeżeli Wam się podobało w ogóle moja taka szybka ocena spawarki, Łapeczka, subik i myślę, że w miarę często będą się pojawiać jakieś filmy na bieżąco z tego, co się dzieje. Dzisiaj tak przeglądałem sobie i nie ma opinii, więc mówię, nagram. Także spawareczka jest fajna, menu jest proste. Do tego wszystkie oznaczenia są w instrukcji, która jest w zestawie, ale oznaczenia spawarki, bo instrukcja do złożenia spawarki no nie ma. Robimy sobie jak chcemy, nie? No to co? Siemano.